Witam Państwa ponownie. Bohater naszej dzisiejszej historii opisuje dwadzieścia osiem lat swojego życia jako koszmar, podczas którego stracił wszystko, co miał – pracę, rodzinę i dom. Znienawidzony przez najbliższych, zepchnięty na margines, stracił też chęć do życia i przestało mu na czymkolwiek zależeć. Bez reszty poddał się władzy alkoholu i narkotyków. I wtedy poznał kogoś, kto wskazał mu wyjście z tej beznadziejnej sytuacji i jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Trzeba, trzeba to zalać wodą. Gdzie tu jest jakiś wąż?
Uciekaj! Za późno, uciekaj!
Ale musimy to ugasić!
Chodź, Jay, wynosimy się! Już nic nie da się zrobić!
To należało do mamy. Nie pozwolę, żeby wszystko spłonęło.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Złamane obietnice zaciążyły na życiu wielu bezdomnych, co sprawiło, że stracili zaufanie do innych i do samych siebie. Pacific Garden Mission niczego nie obiecuje. Zapewnia po prostu życzliwe przyjęcie, pożywne posiłki, kąpiel i zmianę ubrania, jak również bezpieczne miejsce na nocleg. Wszystko to za darmo, dzięki ludziom dobrej woli, których finansowe wsparcie umożliwia naszą działalność. Setki mężczyzn, kobiet i dzieci znajdują w Old Lighthouse schronienie, pomoc w codziennych potrzebach i nadzieję na przyszłość. Ci zaś, którzy zaufali temu, który jest fundamentem naszej działalności, przekonują się, że on dotrzymuje obietnic, a to jest początkiem ich nowego życia. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt siedem z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Co spowodowało ten pożar, Jay?
Kto to wie? Kiedy prowadzi się laboratorium, wszystko się może zdarzyć.
Mieliście szczęście, że nikt nie zginął.
Tak, nawet psy zdążyły uciec. Ja ostatni wyszedłem z przyczepy, bo chciałem ją ratować, ale wszystko poszło z dymem.
O, dziękuj Bogu, że nikomu nic się nie stało.
No, dziewczyna mojego brata naprawdę miała szczęście. Mogło być już po niej. Widziałem, jak, jak skóra na jej szyi aż skwierczy. Coś potwornego.
Boże.
Chyba żadna operacja tego nie załatwi. Będzie musiała z tym żyć.
A twój brat?
O, dla niego lepiej by było, gdyby nie żył. Jak go tylko dopadnę... O, okazuje się, że nigdy nie byliśmy ubezpieczeni od pożaru. Także nie dostaniemy żadnego odszkodowania. Wszystko, co mamy, to moja ciężarówka.
Urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w Pensylwanii, w średnio zamożnej rodzinie. Jego ojciec był księgowym, a matka pracowała w ochronie w centrum handlowym. Miał starszą siostrę i młodszego brata. Czasami chodzili nawet do kościoła. Co więc poszło nie tak? Niech sam nam opowie o nieprzyjacielu, który ściągnął go na samo dno i o tym, który go uratował. Prawdziwa historia Jaya Dalrymple już teraz w Wyzwolonym.
Jako dziecko cierpiałem na silne bóle migrenowe, z powodu których niekiedy nawet przez kilka dni nie chodziłem do szkoły. Wszyscy myśleli, że to z powodu stresu. Od ósmego roku życia grałem w futbol i baseball, a kiedy miałem dziewięć lat, dostałem swój pierwszy motocykl terenowy. Wtedy też zacząłem pić i palić i straciłem resztki szacunku dla mojego ojca. Dotąd bałem się go, ale przede wszystkim czułem potworny wstyd, kiedy wrzeszczał na mnie, rzucał mną o ścianę albo kopał w obecności moich kolegów. A alkohol sprawił, że pozbyłem się i strachu, i wstydu. Kiedy miałem trzynaście lat, jedną z naszych ulubionych rozrywek były wyścigi na motocyklach w górach, po zmroku. Wypalaliśmy po parę jointów, a potem wsiadaliśmy na swoje maszyny. Kiedyś gnając ścieżką w dół, nie zauważyłem człowieka na mojej drodze. Wjechałem w niego, a sam uderzyłem głową w kierownicę motoru tak, że rozszczepiło mi się podniebienie.
O nie! Popatrzcie na jego twarz!
Udławi się własną krwią. Trzeba go przewrócić na bok.
Tak!
Kiedy dwa tygodnie później ocknąłem się na oddziale intensywnej terapii, na początek wyprosiłem u wolontariuszki papierosa, którego wypaliłem w szpitalnej łazience, przez rurkę dotchawiczną w mojej szyi.
Kojarzysz już coś, synu?
Chyba tak.
No, bo przez jakiś czas nie było najlepiej.
Baliśmy się, że masz jakieś uszkodzenia mózgu, Jay.
Długo tu leżę?
Dwa tygodnie. Musieli ci zrobić tracheotomię, żebyś mógł oddychać.
Nic nie pamiętasz?
Będą próbowali przemieścić ci żuchwę, żeby dostać się do podniebienia. No wtedy nie będzie już potrzebna operacja plastyczna ani wstawianie gwoździ.
Co się stało?
Uderzyłeś w jednego ze swoich kolegów, ale no, z nim wszystko w porządku. Ma tylko złamaną nogę.
A mój motor?
Jest w domu. No ale przez jakiś czas nie pojeździsz.
Jeżeli ja mam tu coś do powiedzenia, to już w ogóle nie będziesz jeździł.
No,
Ale jeszcze tego samego dnia, kiedy wróciłem do domu, wsiadłem na motor i wolniutko objechałem podwórko. Parę miesięcy później złamałem rękę podczas gry w futbol. Wyglądało to, jakbym miał dwa łokcie. Ale wcale się tym nie przejąłem. W ogóle niczym się nie przejmowałem. Po wypadku nawet rzadziej bolała mnie głowa, więc tym bardziej chciałem się ścigać.
Co? Motocross? Ja myślałem, że po tym wypadku ci przejdzie.
Uwielbiam się ścigać, tato.
Nie ma mowy, Jay. Absolutnie się nie zgadzam.
Mamo, wyścigi są odpowiednio zorganizowane. Wszyscy jadą w tym samym kierunku i nikt nie szwenda się po torze. Poza tym będę miał odpowiedni sprzęt, kask, ochraniacze i inne zabezpieczenia.
Tak, pewnie, pewnie.
A gdyby coś się stało na miejscu, zawsze jest karetka.
Masz dopiero trzynaście lat, Jay.
No i będę się ścigał z chłopakami w moim wieku. Tam są kategorie.
Nie, nie, ja uważam, że to jest szalony pomysł.
I tak pojadę, czy mi pozwolisz, czy nie?
Startowałem przez dwa i pół roku i w końcu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym zakwalifikowałem się do wielkiego wyścigu narodowego. Wtedy już sporo piłem. Eksperymentowałem też ze środkami uspokajającymi i narkotykami. Kiedy mój kolega mieszkający po sąsiedzku wrócił z wycieczki na Florydę, przyniósł mi coś nowego.
To daje niezłego kopa, Jay. Nie trwa długo, może ze trzy minuty, ale to niesamowita jazda.
Jak to się bierze?
A pokażę ci. Rozpyl trochę do pojemnika i szybko wdychaj.
Daj. Daj, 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 spróbuję.
<laughs> Dobre, co?
Kiedy kilka miesięcy później z innym kumplem wciągał w piwnicy ten środek, nagle się przewrócił. Policja zaczęła nas przesłuchiwać, wystraszyliśmy się, więc dałem sobie spokój z tym paskudztwem. Kolega przez rok był w śpiączce, a odkąd się obudził, jest jak warzywo. Po tym zdarzeniu rzuciłem szkołę i wyjechałem na Florydę. Zatrudniłem się w restauracji na zmywaku. Interesowało mnie tylko picie, ćpanie i dziewczyny. W niecałe dwa tygodnie zostałem przyłapany na kradzieży napiwków ze stołów i zwolniony. Natychmiast zadzwoniłem do ojca.
Co się dzieje, synu?
Namieszałem. Chciałbym wrócić do domu.
Masz kłopoty.
Tak, taki jeden bandzior mi grozi.
Więc wracaj.
Ale muszę wykupić wóz od policji, a nie mam stu dolarów. Mógłbyś mi pomóc?
Dobra. Prześlę ci pieniądze na Western Union.
I, i będę też potrzebował na benzynę.
Kiedy dotarłem do domu, nawet mu nie podziękowałem. Od razu poszedłem do kumpla, żeby zajarać. Byłem beznadziejnym przypadkiem. Dlaczego mama i tata jednak mnie kochali? Nie mam pojęcia. Zamiast wrócić do szkoły, zatrudniłem się w centrum handlowym, w którym pracowała mama. Nadal też ścigałem się na motorach, ale nie miałem z tego żadnych pieniędzy. Tata wydawał tysiące dolarów na moje wyścigi, co nie poprawiało jego relacji z mamą i tak już bardzo napiętych. Atmosfera w domu stawała się coraz cięższa. W końcu znalazłem sposób, by się z niego wyrwać.
Idziesz do wojska? Po co?
Bo chcę. Idziemy razem z Dawidem.
Dlaczego najpierw nie skończysz szkoły?
Oj, matury i tak nie zrobię, więc po co mi ona?
Ale jesteś za młody, żeby iść do wojska.
Mam siedemnaście lat, więc potrzebuję waszej zgody.
Jay, ale do czego potrzebne ci to wojsko? Możesz zostać w domu i nadal się ścigać.
Ale nic z tego nie mam, tato.
Ale wygrywasz i dostałeś się do Wielkiego Narodowego. Gdybyś tam dobrze wypadł, mógłbyś przejść na zawodowstwo i wtedy zacząłbyś zarabiać pieniądze.
Już się zdecydowałem. Idę do wojska. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przyjechałem do Fortu Benning, gdzie przeszedłem szkolenie artyleryjskie. Mój alkoholizm wchodził w coraz gorszą fazę. W ciągu czterech kolejnych weekendów dostałem pięć mandatów za jazdę po pijanemu, a po niecałych dwóch latach wywalili mnie z wojska. Wtedy moi rodzice byli już po rozwodzie i mieszkali każdy ze swoim partnerem. Wprowadziłem się do mamy.
Kawy?
Nie, nie, prześpię się.
Ach, ale mam kaca. Nie zdawałam sobie sprawy, że już minęło południe.
Niedługo się wyprowadzam, mamo. Żenię się.
Że... Żenisz się?
Mhm.
Z kim?
Nie, to z taką dziewczyną, którą poznałem w knajpie w New Jersey.
Ale to chyba jakaś nagła decyzja. Ja nie miałam pojęcia, że w ogóle ktoś istnieje.
Jest w ciąży, więc raczej nie mam wyjścia.
Jesteś za młody, żeby się żenić, Jay.
Dam radę. Nasz syn urodził się w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Dałem mu na imię Joshua, tak jak ten bohater biblijny. Mieliśmy ładne mieszkanie i budowaliśmy nasze życie wokół rzeczy materialnych. A alkoholizm nadal mnie niszczył. Moja żona też piła. A którejś nocy przedawkowała przepisane na dietę pigułki, które zapiła dużą ilością alkoholu. Później przez jedenaście dni nie potrafiła zmrużyć oka i w końcu trafiła do szpitala psychiatrycznego, gdzie trzymano ją ponad miesiąc. Jej rodzina uznała, że to ja jestem wszystkiemu winny. Postarała się o nakaz sądowy i już nigdy więcej nie zobaczyłem Josha. Rozeszliśmy się, a ja znów zamieszkałem u mamy.
Pewnej nocy wróciłem do domu pijany do nieprzytomności i zastałem drzwi zamknięte. Wspiąłem się na dach, wybiłem okienko wentylacyjne i wczołgałem się do środka. A potem zacząłem demolować dom. O! O!
Jay, przestań! Przestań, oszalałeś!
O! Co oszalałeś? Zamykać mi drzwi, tak? Może jeszcze wystawisz mi walizki i wymienisz zamki. O! Moja ręka!
No i coś ty narobił! Scott, daj mi jakiś ręcznik, twój brat wykrwawi się na śmierć!
Dom wyglądał jak po jakiejś krwawej masakrze, a na ręce musieli mi założyć osiemdziesiąt osiem szwów. Prosto od chirurga przewieziono mnie do szpitala psychiatrycznego. Moje szaleństwo było nieposkromione. Wszędzie siałem chaos i zniszczenie, a wszystko z powodu niepohamowanej żądzy picia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku poznałem Joanne. Pracowaliśmy oboje w tej samej fabryce tworzyw sztucznych. Poczuliśmy coś do siebie od pierwszego spotkania. To co, jeszcze jednego?
No pewnie.
Jesteś w moim typie, John.
Oho, bo piję z tobą?
<laughs> Punkt dla ciebie. Ale jesteś też śliczna.
Mm, lubię takie teksty, choć pewnie powtarzasz je każdej.
Hmm? A to daj mi trochę czasu, a udowodnię ci, że się mylisz.
No to przekonajmy się, Jay. <laughs> Może się do mnie wprowadzisz?
Tak? Trzy tygodnie później mieszkałem już u niej, a wychodziłem pić razem z facetem jej siostry i jeszcze jednym gościem. Któregoś dnia ten drugi poderwał jakąś dziewczynę przy barze i wszyscy razem wsiedliśmy do samochodu. Po drodze paliliśmy jointy i wypiliśmy chyba jeszcze skrzynkę piwa. Czyste szaleństwo. Ta noc miała zaważyć na całej mojej przyszłości.
Co się dzieje, Jay? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha.
A, gorzej, John, gorzej.
Co się stało?
Sam poderwał jakąś dziewczynę w knajpie, a potem w, w aucie we dwóch on o, i chłopak twojej siostry się na nią rzucili.
Żartujesz?
Nie, nie żartuję, ja prowadziłem, a kiedy tam z tyłu się zaczęło i, i, i nie wiedziałem, co robić, więc jechałem na bok, zatrzymałem samochód. Wtedy oni wywlekli ją na zewnątrz i, i, i ją zgwałcili.
A, a co ty zrobiłeś?
No, ja, ja, ja tylko wrzasnąłem, że się zmywam stąd i wróciłem do wozu. Wtedy oni wskoczyli za mną i pojechali do knajpy i...
I tam ich zostawiłem.
A co z tą dziewczyną?
Dziewczyną, ona uciekła.
No.
Ach, co będzie, jak pójdzie na policję? Nie minął tydzień, a wszyscy trzej siedzieliśmy w areszcie oskarżeni o gwałt. Razem z nimi zostałem uznany za winnego i skazany na pięć lat więzienia. Z początku oniemiałem, ale po chwili uświadomiłem sobie, że też byłem winny, bo nic nie zrobiłem, żeby ich powstrzymać. Wychodzi więc na to, że sędzia wcale nie był zbyt surowy. Joanne wspierała mnie przez cały czas. Także kiedy po trzech latach zostałem zwolniony warunkowo, miałem do kogo wracać. Ale ponieważ z powodu pijaństwa co i rusz wdawałem się w jakieś awantury, naruszając warunki zwolnienia, szybko znalazłem się z powrotem w więzieniu. Po odsiedzeniu wyroku znów byliśmy razem z Joanne, ale demon alkoholizmu trzymał mnie mocno w uścisku.
Się w ogóle ze mną nie liczysz.
Ja się nie liczę, jeszcze kratki się za mną nie zamknęły, a już miałaś innego faceta.
Och, pewnie, skoro ciebie w ogóle nie interesuje. Równie dobrze mogłabym być nim, krzesłem.
Pewnie, pewnie, jeszcze zwalaj na mnie. Ja tam się nie obrażam.
Bo to nie ze mną jest coś nie tak. Nie wytrzymam z tobą dłużej.
Zaraz, dokąd się wybierasz?
Dokąd? Do baru z przyjaciółmi. Może trafi się ktoś, kto będzie chciał być ze mną.
Zostaw moją ciężarówkę! Nie, nie zrobisz tego! A!
Jay, Jay, nic ci nie jest, bo, bo nie chciałam. Tak mi przykro, kochanie.
Moje kolano!
Ojej.
Chyba... O! Chyba jest strzaskane. Próbowałem wskoczyć na pakę ciężarówki, ale nie trafiłem i upadłem pod tylne koła, a ona przejechała po mojej prawej nodze. Z kolanem nie było tak źle, ale wymagało medycznego zaopatrzenia. Po tym zdarzeniu nadal piliśmy. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku wzięliśmy ślub, a niecały rok później urodziła nam się córeczka Destiny. Kiedy miała osiemnaście miesięcy, mój najlepszy przyjaciel popełnił samobójstwo.
Ciągle nie mogę uwierzyć, że on się zastrzelił.
No, ja też. dwadzieścia sześć lat. Dla mnie jak brat. Nie, to wszystko nie ma sensu.
Chyba nie zrobisz żadnego głupstwa, Jay.
Nie, nie, nie. Ale może pojadę odwiedzić mamę w Illinois. Muszę się stąd wyrwać.
Przejechałem już większą część drogi do Illinois, kiedy postanowiłem zawrócić. Dzwoniąc do pracy, byłem tak pijany, że od razu załatwili mi miejsce na oddziale odwykowym, gdzie pewna dziewczyna przekonała mnie, że to moja żona jest przyczyną moich problemów. Opuściłem więc Joan. Zamieszkałem w przyczepie kempingowej z żoną sąsiada, a kiedy mnie zostawiła, moje pijaństwo znacznie się nasiliło. Tuż przed świętami właściciel kazał mi się wyprowadzić. Jen żyła już wtedy z innym mężczyzną. Pojechałem więc do mamy. Minęły dwa tygodnie.
Halo?
John, to ja.
Och, Jay. Tony nie żyje?
Twój chłopak?
Tak. Prowadził samochód na haju po kokainie. W dodatku coś tam wypił i zderzył się czołowo z innym wozem. Zginął on i ten drugi kierowca.
Straszne. Mogę ci jakoś pomóc?
Dlaczego nic mi się w życiu nie udaje?
Ja czuję to samo. Słuchaj, wrócę. Zaopiekuję się tobą i Destiny. Naprawdę chciałem mieć rodzinę. Więc wróciłem. Przestałem pić, zatrudniłem się jako spawacz i starałem się być dobrym mężem. Ale John nie okazywała mi uczucia, więc w końcu wróciłem do butelki. Kiedy dostałem mandat za jazdę po pijanemu, próbowałem to przed nią ukryć. W czerwcu dwa tysiące pierwszego roku moja mama umarła z przepicia, zostawiając mojemu bratu i mnie dziesięć tysięcy dolarów i mieszkanie. Któregoś dnia we wrześniu wróciłem do domu okropnie pijany i wdałem się w kłótnię z John. Ona wezwała policję, po czym kazano mi się wynieść. Nasza próba wspólnego życia skończyła się po sześciu miesiącach. Wyjechałem do Illinois, gdzie razem z bratem zaczęliśmy produkcję krystalicznego metadonu. Szło nam nieźle, aż do tego wczesnego ranka, kiedy pożar strawił wszystko, co posiadaliśmy.
Wszystkie pieniądze się rozeszły?
Niestety, ostatnie właśnie wydałem na piwo. Nie ma kasy, nie ma pracy, nic mi nie zostało, nic, nic!
Jay, Jay, przesiadywanie na grobie mamy wcale ci nie pomaga, to ponure miejsce.
Dlaczego? Ona była jedyną osobą, która naprawdę mnie kochała. Prawda, mamo? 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 Przepraszam, że jestem taką kanalią. Tata miał rację. Nic, nic nie jestem wart, nic. Wszystko straciłem, a teraz straciłem nawet chęć do życia.
Jay, zwariowałeś, rozwalasz płot, stój! Chcę wysiąść i to zaraz!
Straciłem panowanie nad sobą. Włamałem się do domu jakiegoś gościa, wypiłem piwo, które tam znalazłem, ukradłem rewolwery, prochy i skórzaną kurtkę. Próbowałem się zastrzelić, ale nie potrafiłem. Pięć dni później, kiedy wymieniałem rewolwery na kokę, zostałem aresztowany. W więzieniu odwiedził mnie kapelan z miejscowego kościoła. Opowiedziałem mu o swoich kłopotach.
Jay, znam kogoś, kto mógłby ci pomóc.
Tak? Kto to taki?
Jezus Chrystus.
Jezus. Ksiądz mówi poważnie?
Jak najpoważniej, Jay. Bez Chrystusa płyniemy przez życie jak statek bez steru i kończymy jako rozbitkowie.
Nie mogę uwierzyć, że Bóg chciałby mieć coś wspólnego z kimś takim jak ja.
Jay, czytaj Biblię i sam się przekonaj.
Zacząłem więc czytać Biblię i poznawać Jezusa Chrystusa. Pewnego dnia, kiedy przeczytałem pewien wiersz z dwunastego rozdziału Księgi Izajasza, zawarta w nim prawda głęboko mnie poruszyła. Tego wieczoru odwiedził mnie inny kapelan. Opowiedziałem mu o tym, co zrobiło na mnie takie wrażenie. Niech ksiądz posłucha. Oto Bóg zbawieniem moim. Zaufam i nie będę się lękał, gdyż Pan jest mocą moją i pieśnią moją i zbawieniem moim. On może zmienić moje życie, tak?
Ha, jeśli będziesz żałował za grzechy i zwrócisz się do Niego, zaufasz Chrystusowi, przyjmiesz Jego zbawienie, to tak, On zmieni twoje życie. Chciałbyś pomodlić się ze mną?
Tak, chciałbym. Od teraz chcę robić tylko to, czego chce ode mnie Bóg. Po modlitwie, w której przyjąłem Chrystusa jako swojego Zbawiciela, nie poczułem się jakoś inaczej, nie przeżyłem niczego niezwykłego, ale nadal studiowałem Biblię. W maju ojciec wpłacił za mnie kaucję i wyszedłem z więzienia. Mimo że sześć tygodni wcześniej stałem się chrześcijaninem, natychmiast wróciłem do alkoholu i narkotyków. I chociaż pracowałem po kilka godzin dziennie, żyłem jak bezdomny w moim pick-upie, żywiąc się tym, co znalazłem na śmietniku. Co wieczór się upijałem, ale nadal czytałem Biblię, bo to była moja jedyna nadzieja. Po trzech miesiącach takiego życia zostałem aresztowany za kradzież aluminium ze złomowiska. Zmęczony walką o przetrwanie, z ulgą przyjąłem powrót do więzienia, gdzie przynajmniej byłem wolny od pokusy picia. Pisałem do Jan i próbowałem do niej dzwonić, ale z jej strony nie było żadnej reakcji.
Boże, Ty wiesz, co czuję do John i Destiny. Jeśli Twoją wolą jest, żebyśmy nie byli razem, niech tak będzie, ale daj mi siłę i przygotuj mnie na to, co mnie czeka w przyszłości. Bóg odpowiedział na moje modlitwy, a ja czas spędzany w więzieniu wykorzystywałem na to, by poznawać Go coraz lepiej. Na początku dwa tysiące czwartego roku zostałem warunkowo zwolniony. Kiedy już rozgościłem się w moim domu, zadzwoniłem do John i zostawiłem jej wiadomość, modląc się, żeby odpowiedziała na mój telefon. I oddzwoniła.
Jay, to ja.
John, dzięki Bogu, że zadzwoniłaś. Jestem wolny, kochanie. O wiele bardziej wolny niż myślisz. Jezus zmienia moje życie. Dzięki Niemu jestem teraz innym człowiekiem.
Cieszę się, Jay.
Kocham cię, John. Zawsze cię kochałem. Wiem, że trudno było ze mną wytrzymać. Byłem pogubiony, byłem chamski. Moje serce było nieczułe. Ale ja schowałem głęboko swoje uczucia jeszcze kiedy byłem chłopcem. Bo tata mnie bił i znęcał się nade mną psychicznie. Przysiągłem sobie wtedy, że już, że już nikt nigdy mnie nie skrzywdzi, ale to zniszczyło mnie emocjonalnie. I dopiero Jezus uzdrowił moje serce.
Mówisz całkiem inaczej niż kiedyś.
A to dzięki Jezusowi On uwolnił mnie od mojej przeszłości, a teraz żyje we mnie i Jego słowo jest dla mnie wskazówką we wszystkim, co przynosi życie. Kocham Cię i chciałbym, żeby nasza rodzina znowu była razem.
Jay, od, od dwóch lat czuję się strasznie nieszczęśliwa.
Daj nam szansę, John. Pozwól mi opowiedzieć o tym, który może dać Ci radość i pokój jak rzeka. Odtąd rozmawialiśmy codziennie, a ja czytałem jej Biblię przez telefon. W połowie lutego dwa tysiące czwartego roku Joan modliła się o zbawienie. A kiedy poprosiłem ją, żeby za mnie wyszła, zgodziła się. Pobraliśmy się w marcu dwa tysiące piątego roku. Niedługo potem nasza dziesięcioletnia córeczka też uwierzyła. Dziś pracuję wśród więźniów jako kapelan. Mówię im, skończcie z koszmarem przeszłości i pozwólcie Jezusowi wejść do waszego życia.
W programie numer dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt siedem z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Jaya Dalrymple. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Nasz adres: Głos Ewangelii, zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć. Telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych. Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.